Dzień dobry, cześć, z tej strony Wilku, to już drugi odcinek mojej serii z gry LEGO Star Wars. Mam nadzieję, że dobrze wam się oglądało pierwszy epizod e, tejże mojej serii. E, przyznam się szczerze, że ten odcinek powinien być dużo lepszy, bo misja powinna być naprawdę konkretniejsza, naprawdę powinna być dużo, dużo ciekawsza. Też ja myślę, że będę trochę bardziej ogarnięty, już sobie przypomniałem, co i jak tutaj się robi. E, chciałem wam tylko tak na starcie, zanim jeszcze na dobre ten odcinek się rozpocznie, chciałem wam pokazać, jakie są efekty przejścia tej poprzedniej misji. Mowa tutaj oczywiście o tym, e, co zebraliśmy i co uzyskaliśmy. Po pierwsze, mm, chciałem wam pokazać, co dostajemy, kiedy zbieramy mini zestawy. Zdobywamy pojedyncze klocki, no zresztą macie to ładnie podpisane. <laughs> Pojedyncze klocki, no, z których kiedyś powstanie jakiś model. Kurde, dlaczego to wchodzi? Nie wiem, nie mam pojęcia. W każdym razie to tyle, jeśli chodzi o mini zestawy. Takich miejsc parkingowych jest tutaj siedemnaście, to z tego powstaną jakieś statki, jakieś pojazdy. No dużo to może być rzeczy naprawdę. Oczywiście wszystko związane z pierwszymi trzema filmami Star Warsów, z nową trylogią. No a tutaj mamy to, co dostajemy za poziomy, czyli za uzyskanie tego statusu Jedi. No i jak widzicie, na razie to wygląda nijako. To nie jest nic. Szczerze mówiąc, nie wiem akurat, co to nam odblokuje. No ale mam nadzieję, że się dowiem tego, e, kiedy będę grał po prostu w miarę upływu czasu. E, Coś tam ogarnę więcej, a my już, słuchajcie, przechodzimy oczywiście do kolejnego poziomu z Mrocznego Widma. Odblokowały nam się, o tym nie powiedziałem, ale, ale chyba to widzieliście, odblokowały nam się także poziomy z Ataku Klonów i z Zemsty Sithów. E, Czy jeśli ktoś by chciał zmienić kolejność, no to oczywiście czemu nie? Jak ktoś nie lubi Mrocznego Widma, to może go właściwie ni- nawet nie przejść. Ale my oczywiście robimy wszystko chronologicznie. Chciałbym, tak jak już mówiłem, skupić się trochę fabularnie na tej grze. My wchodzimy w poziom Inwazja na Naboo. No i standardowo witają nas te napisy. Część pierwsza, Mroczne Widmo. Rozdział drugi, Inwazja na Naboo. To jest naprawdę miód dla uszu. Federacja Handlowa zaatakowała pokojowo nastawioną planetę Naboo. Qui-Gon Jinn i Obi-Wan Kenobi ukryci na pokładzie jednego z okrętów desantowych przedostają się na powierzchnię planety. Teraz muszą nawiązać kontakt z miejscowymi siłami, zanim będzie za późno. Czyli to jest to, o czym mówiłem pod koniec poprzedniego odcinka. Przybywamy na Naboo, aby ostrzec w pewnym sensie e, Padme Amidale, powiedzieć, że to nie jest już tylko blokada, e, że chyba jednak Federacja Handlowa, no chce <laughs> poważniej e, zagrażać. No nie do końca tak to wyglądało w filmie, ale, <laughs> ale zaraz będzie coś, co e, w filmie było, zaraz będzie taka akcja. No i w tym momencie trzeba spierdzielać. O, co to jest? O co chodzi?
Jakiś taki e, stały element yy, każdej części, <laughs> jakaś kurde słuchawka. Część, która... Jezu, nie, nie robi nic złego. Która nie jest, nie jest nikomu potrzebna. E, dobra, mm, tutaj z tego co pamiętam nie było nic ciekawego. Możemy oczywiście... O Jezu, jak ja jestem patologiczny. E, możemy oczywiście to szybko przeraszować. Nie ma wielce sensu walczyć z tymi, z tymi droidami. <laughs> Szczególnie, że można więcej stracić niż e, skorzystać. Jedyne co, e, no to muszę ich zabijać, jeśli właśnie wchodzę w interakcję z czymś, bo zauważyłem podczas testowania sobie tej gierki, że jeśli na przykład korzystam z mocy, jeżeli próbuję coś naprawić, próbuję coś podnieść, no to, o Jezu, kurde, jak to naprawdę traci się szybko życie. E, To wtedy, wtedy, jeśli coś nam przeszkodzi, no to automatycznie akcja jest przerywana. Dobra, ale nie jest to chyba trudne, myślę, że podołam. Tutaj, co musimy zrobić? Kurde, daj mi spokój, chłopie. A Obi-Wan oczywiście stoi, nie? No ja wcale nie umiem używać mocy, pewnie chcę nam teraz powiedzieć. Po co ja tu w ogóle jestem? Postoję, nie ma sprawy, ale no, jednak bym oczekiwał od niego czegoś więcej. Okej, jest pięknie. No i chyba zaraz pojawi się on. <laughs> Tak jest. Najbardziej znienawidzona postać z całych Gwiezdnych Wojen. Jar Jar Binks. Człowiek, o którym nawet nikt książek nie chce pisać. Naprawdę, jest dwieście książek o, z cyklu Star Wars, może nawet trzysta, nie wszystko przetłumaczono na język polski, ale naprawdę dużo przetłumaczono. Tutaj taka dygresja z mojej strony. No ale o Jar Jarze to nie wiem, może z pięć jest max. Naprawdę, to jest postać, którą Lucas stworzył i chyba z niej e, zrezygnował, bo ona, wiecie, w drugiej, trzeciej części to już pojawia się bardzo epizodycznie, chociaż w tej pierwszej części jest ona bohaterem. Tutaj widzę, że mamy mini zestaw, sprawdźmy, czy Jar Jar Binks. Kurde, o jest, jest Jar Jar i ja pierdzielę, ale skoczna bestia, trzeba przyznać. Sprawdźmy, czy on sobie z tym poradzi. No cholera, nie wiem. Nie chcę mi się rozkminiać, to będzie na kolejne przejście, ale wydaje mi się, że on dałby radę. Jakoś cwaniacko tutaj niby się udało przeskoczyć. No i to jest taki dość niewdzięczny poziom. Poziom, gdzie Jar Jar niestety musi się przydać i jego skoki <laughs> będą e, tutaj wręcz niezbędne. Tyle, że Jar Jar to jest taki ciul, co w ogóle nie potrafi... Aż kurde, oplułem mikrofon z wrażenia. To jest taki ciul. Chwila, bo tutaj chyba muszę sobie obniżyć, czy nie? Nie. Tu musi Jar Jar niestety wkroczyć do akcji. E, to jest taki poziom, gdzie... O, tutaj potrafisz, chłopie? A nie, tutaj, tutaj Jedi jednak muszą też chyba dać radę. O, o, o. O, o, o. O, o, pięknie. Czas na Jar Jara chyba. E, w każdym razie, o czym ja mówiłem? Kurde. Nie wiem, o czym mówiłem. Tutaj Jar Jar mnie tak pochłonął, tak mnie zainteresował. Wspaniała postać. Że już, że już nie wiem, o czym gadam. W każdym razie będzie on takim użytecznym chłopaczkiem. No kurde, wskoczcie, Jezu. Co jest? Chłopcy. Już problemy? Nie no, dobra, kolesie. Koledzy.
Skoczę tu. A, dobra. <laughs> Ale to było dziwne. Nie, normalnie nie potrafili tego przeskoczyć, ale kiedy Jar Jar poszedł dalej, to nagle jakieś y, niestworzone siły w nich wstąpiły. Jezu. Brawa dla mnie. Dobra, przełączam się na kogoś innego, bo Jar Jar niestety walczyć nie potrafi. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Naprawdę fajna, dość taka szybka misja. Zawsze, zawsze pamiętam, mimo że Jar Jarem tutaj... Serio. Mimo że Jar Jarem tu się biega, e, to <laughs> pamiętam, że ją bardzo lubiłem. Dobra, o, o, dobra, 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 dobra. Tutaj jakieś mosty, budujemy mosty. Nie wiem, czy ktoś kojarzy taki program w telewizji, taki serial, nie wiem, nie, program, taki teleturniej był kiedyś, jest jeden mini zestaw, ale tutaj naprawdę... Oj, tutaj przeskoczę? Chyba tak, dobra. Tutaj naprawdę nie będę się silił, słuchajcie, na robienie tego na jakimś poziomie, bo tym się zajmiemy kiedy indziej. Jar Jar to jest naprawdę śmieszna postać. Postać, na którą niestety... Wow, co tu się dzieje? Byli skazani później nasi bohaterowie, czyli Qui-Gon i Obi-Wan. Musieli z nią przemierzać. O Jezu, o kurde, to jakieś bagna są, jeny. Musieli przemierzać z nią kolejne... Jar Jar, ty tu wejdziesz, czy nie? Nie, nie ma takiej możliwości, tylko skakać umie chłopak. E, w każdym razie musieli z nią biegać później, ale no trzeba przyznać, że w fabule e, ta postać jakoś tam odegrała, jakąś tam swoją rolę odegrała. Dobra, tu już widzę, że robota dla, dla Obi-Wana. Okej. Coś się baguje niestety. Dobra, tak jak mówiłem, niestety albo istety. Tracę pieniądze, ale nie, nie, nawet nie o to tutaj chodzi. Eee, niestety, ale trzeba najpierw pokonać tych przeciwników, żeby cokolwiek zrobić. To jest trochę wnerwiające, ale z drugiej strony myślę, że dobre i takie dość realistyczne nawet, że... A chwila, tam nic nie było. Mówię, że nie, nie chcę za bardzo tutaj wszystkiego ogarniać i tak dalej, ale, ale czemu nie? Czasem tutaj coś można przejść. Jedno drugiemu nie wadzi. O, tu jest mini zestaw, ale... Hmm. No dobra, pokuszę się o, o zdobycie go, bo to wiadomo, to mi trochę skróci poszukiwania, jak już będę grał po raz drugi. Tu nic nie ma, nie ma, nie ma ukrytych pieniędzy, bo tak, tak lubią zawsze kryć. Nie wiem, czy już tu mieli takie, um, takie rzeczy, czy już w tej części robili. Kolego, przełącz się. O, dobra. Okej. Powiem wam, że naprawdę dobrze, dobrze mi się gra. Dobra, a może jednak tu musieliśmy pójść? Może... No chyba musieliśmy. Okej, czyli <laughs> wygląda na to, że chyba jednak tam mogłem się przejść, bo tamto to, był, to, było, to była taka dodatkowa arenka, dodatkowe miejsce. Nie wiem, dlaczego powiedziałem arenka, ale niech będzie, że, że tam e, bym się z kimś bił. Nieistotne.
Jest, to mi się podoba. To jest ten atak. Czuję moc. Oczywiście pierdołowate kwiatki. Widzę, że chyba nie zmieniło tu się zbyt wiele y, pomiędzy chociażby y, tą grą a, a Indianą Jonesem. Kurde, bo ja tam coś widziałem. Widzę, że chyba tam będziemy musieli pójść, ale, ale... Tu coś było. Co z tego będę miał? Aha, okej. Dobra, coś czuję, że to będzie coś dla Jar Jara? Tak mi się coś... Kurde. Ale mnie to wnerwia, powiem wam, że te nowsze są łatwiejsze, naprawdę. Tutaj trudniej jest uniknąć ciosu. Znaczy właściwie wystarczy klikać X i, i też to odpycha w pewien sposób e, ataki, ale, ale mimo wszystko nie jest to łatwe. No i wkurza mnie to, że troszeczkę nasi kompanii nie chcą, nie chcą pomagać. Dalej, chodź tu, chodź tu e, Jar Jar, bo to chyba robota dla ciebie, wiesz? Dobra, nie. Jednak tu nie ma roboty dla niego, nie wiem, nie wiem co trzeba było tutaj zrobić, być może to trzeba było zniszczyć, ale już biegniemy do przodu. No w filmie to chyba aż tyle oni nie biegali, ale widzicie, docieramy do bagien, docieramy do, do miejsca, do którego nawet Federacja Handlowa początkowo nie chciała wchodzić. No bo w sumie po co? Po co się taplać w błotku, w którym mieszkają inni Gunganie, czyli <laughs> bracia naszego Jar Jara. Oczywiście Jar Jar nie jest tutaj mile widziany, no bo został on wygnany. Z tego co czytałem przed odcinkami, to został on wygnany za wiele, wiele rzeczy. No wiadomo, przede wszystkim za to, że jest spierdzielonym niezdarą. E, ponoć wielu robót się podejmował. Kurde, dlaczego tak dziwnie to zakończyli? Nie mam pojęcia. Tutaj myślałem, że zaraz ten potwór wyskoczy. Pamiętacie pewnie tę akcję z filmu, e, kiedy, kiedy gonił e, naszych e, tutaj bohaterów e, taki potwór i prawie ich pożarł. No w każdym razie kończąc ten wątek Jar Jara, to z tego co czytałem, to on był kelnerem i też mu tam nie szło. E, kurczę, gdzieś to miałem zapisane, może tu gdzieś, gdzieś to jest. O, mam zapisane, tak jest. Kolejny odcinek, który pokazuje, jaka jest bieda, na jakich kartkach musimy pisać. Był też, też w zoo i wypuścił stamtąd zwierzęta. E, no i także jakieś tam inne były atrakcje, dlatego go znienawidzono e, <laughs> i został on wygnany, no ale oczywiście wrócił. Niechętnie został przyjęty i odesłany z kwitkiem. W sumie to Boss Nass, czyli ten gruby gość, którego widzieliście, że tutaj jest chudszy niż, niż w rzeczywistości, jeśli mogę mówić o jakiejś rzeczywistości. E, no Boss Nass wysłał go na pożarcie właśnie tym potworom morskim, no ale przemierzając przez jądro e, Naboo, e, oczywiście e, nic się naszym bohaterom nie stało, bo to byli Jedi, oni mieli, czuli moc, czuli e, co się dzieje dookoła. Trochę się nagadałem, ale też, tak jak mówiłem, w tej serii będzie o to chodziło, będę starał się przybliżać te Star Wars. Jeśli gdzieś popełnię błąd, bo na pewno popełnię, zdaję sobie z tego doskonale sprawę, że też nie jestem, nie, nie jestem nieomylny i będę pierdzielił nieraz głupoty.
no to oczywiście prosiłbym o zwrócenie uwagi. Ten poziom, no w sumie był dość szybki, dało się go zrobić naprawdę krótko. Wydaje mi się, że kolejne poziomy też dość łatwe powinny być, chociaż pamiętam, że były też takie naprawdę zajmujące, takie, przy których no trochę siedziałem i trochę się wnerwiałem i parę razy mnie zabijali. Nie przejmujcie się naprawdę tym, że ja tutaj padam, bo no wierzcie mi, to się może wydawać, że, że naprawdę jest mega łatwo. No jest mega łatwo, ale, ale paść też jest bardzo łatwo. Także co, w tym odcinku to już wszystko, nie będę przedłużał, mam nadzieję, że wam się to dobrze oglądało. Oczywiście jeśli wam się podobało albo i nie, no to zostawcie swoją ocenę, piszcie komentarze. A jeśli jesteś nowym widzem, jeśli trafiłeś na ten kanał jakoś przez przypadek, to zastanów się oczywiście nad subskrypcją. Ja już wam bardzo dziękuję za uwagę, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć! Niech moc będzie z wami.